Zbliżające się lato to także nadciągające pokazy gigantów i wiele okazji dla deweloperów, by dać społeczności graczy obeznać się z nowymi tytułami. W związku z tym Microsoft postanowił nie próżnować i nie zwlekając ogłosił oficjalną datę Xbox Showcase, który ma gościć produkcję od wielkich studiów deweloperskich, ale gdyby tego było mało, to organizują jeszcze dodatkowo jedno huczne wydarzenie. Do tego w materiale poruszę także temat nowej czeskiej sensacji na Steamie, która to depcze po piętach Escape from Tarkov. Do tego C D Projekt Red chwali rodzimą produkcję, a na sam koniec Square Enix musi mierzyć się ze sporymi problemami. Więc niedawno byliśmy świadkami naprawdę sporej afery w community Escape from Tarkov, no a to za sprawą decyzji, jakie podjęli twórcy Tarkowa. Szambo się wylało, odbiło się to ogromnym echem w branży nie tylko gier, ale i także w całym internecie i wszyscy poniekąd teraz wykorzystują fakt, że no Tarkowowi nie idzie najlepiej. Co jednak nie zmienia faktu, że dla Escape from Tarkov wciąż nie ma jakiejś wielkiej konkurencji, a trzeba przyznać, że to jest główny powód, dla którego sytuacja się ma w ten sposób. No ale teraz sytuacja może się mieć nieco inaczej. Chodzi tutaj mi właśnie o premierę, która miała miejsce trzydziestego kwietnia, mianowicie o Grey Zone Warfare, czyli swego rodzaju rywala Escape from Tarkov, a przynajmniej tak się zdarzało mówić niektórym, którzy tą grę gdzieś już tam widzieli bądź ją testowali. Osobiście sam byłem bardzo ciekawy tego tytułu i jak on wypadnie, gdyż no z Tarkowem, mimo że naprawdę dobrze się czasami w nim bawiłem, to jednak jest wiele problemów. No i właśnie Grey Zone, czyli czeska sensacja, na Steamie zadebiutowała, uplasowując się od razu na pierwszym miejscu najlepiej sprzedających się tytułów na Steamie, a od jej debiutu największa liczba graczy równocześnie grających w ten tytuł była bliska siedemdziesięciu tysięcy. Gra, która kosztuje aktualnie sto sześćdziesiąt dwa złote i jest we wczesnym dostępie, tak jak już wspomniałem, bardzo przypomina Escape from Tarkov, jednakże nie jest ona do końca toćka w toćkę taka sama jak produkcja rosyjskich deweloperów i bierze garściami z różnych innych F P S-ów, chociażby jak Squad, jak Arma, i te elementy tarkowskie nie przebijają się tak bardzo w zbiorze tych wszystkich funkcjonalności i mechanik, jakie ta gra sobą oferuje. Jednakże niestety gra na ten moment boryka się również z wieloma problemami. Twórcy nie byli raczej przygotowani na tak szybką premierę, no ale wykorzystując fakt, że Escape from Tarkov jest w ogniu niesamowitej krytyki, postanowili wypuścić Greyzona, no i z pewnością nie byli gotowi. Przede wszystkim dlatego, że nie wyrabiają im serwery i właśnie na problemy ze stabilnością gry ludzie narzekają najbardziej, przez co póki co recenzje na Steamie są raczej mieszane. Jednakże jak większość osób zaznacza, mimo że gra jest gdzieś tam w trzydziestu procentach dopiero może ukończona, to ma ona solidne fundamenty i raczej na ten moment jest takim węgielkiem i do diamentu jeszcze jej daleko, a tym bardziej do oszlifowanego diamentu.
No więc lato to pokazy gier, a pokazy gier to często różne bangiery. No i właśnie Microsoft, nie zwlekając już dłużej, zapowiedział, że dziewiątego czerwca ma odbyć się pokaz Xbox Showcase, ale to nie jest wszystko, moi drodzy, bo na grafice, którą to zieloni odkryli karty, oprócz głównego bohatera tego dnia, jest jeszcze oto to swego rodzaju logo na tej podzielonej na dwa segmenty grafice, zapowiadające nam następujące zaraz po Xbox Showcase wydarzenie Redacted Direct. Ludzie szybko zaczęli łączyć kropki, dochodząc do wniosku, że ma być to segment poświęcony nowemu Call of Duty, a skoro tak jest, oznacza to, że Xbox wiąże z tą produkcją spore nadzieje, gdyż podobne traktowanie otrzymał Starfield w poprzednim roku, również dostając wtedy osobny pokaz jemu tylko poświęcony. No ale nie było to do końca pewne, wszyscy myśleli, że chodzi tu o nowe Call of Duty Black Ops, jednakże w szybkim tempie Tom Warren rozwiał wszystkie wątpliwości, który na Twitterze wprost napisał, że jeśli ktoś dalej nie wierzy, że chodzi o Koda, to tak, Redacted ma być poświęcony kolejnej odsłonie z tej serii. Na szczególną uwagę zasługuje również fakt, że jest to pierwszy raz, od kiedy Xbox Showcase będzie dotyczył nowości od Xbox Game Studios, Bethesdy, jak i Activision Blizzard podczas jednego wydarzenia. To znaczy, że wcześniej nie mieliśmy do czynienia z tyloma deweloperami i ich tytułami na jednym pokazie od Xboxa. Ale to nie wszystko, bo Tom Warren z The Verge jest również przekonany, że niespodzianką podczas tegorocznego pokazu będzie także Gears sześć i nie zabraknie także tytułów przeznaczonych na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tak we wrześniu mamy otrzymać dostęp do pierwszego D L C ka do Starfielda Shattered Space, październik ma być przeznaczony dla nowego Call of Duty, listopad to przede wszystkim Avowed, a w grudniu zadebiutuje Indiana Jones i Wielki Krąg. Nie będzie w tym kłamstwa, jeżeli powiemy, że Manor Lords to rzeczywiście naprawdę wielki sukces, a przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jest to gra tworzona głównie przez jednego autora, więc niejako potęguje to fakt, że ta gra osiągnęła tak dużo, będąc jedynie we wczesnym dostępie i de facto indykiem. W ostatnim czasie wykorzystywanie różnych socjalek do gratulowania sobie nawzajem przez twórców gier i deweloperów nie jest niczym nowym, co udowadnia chociażby ten tweet na profilu The Witcher, no czyli de facto od Redów, wyrażających wielkie uznanie dla Manor Lords i jego twórcy w dosyć humorystyczny sposób. Napisali, że to uczucie, gdy zarządzanie swoją winnicą sprawia ci tyle przyjemności, że w końcu postanawiasz zostać pełnoprawnym władcą włości. Nie ma co mówić, jest to na pewno mega życzliwe ze strony C D pów i fakt, że oni też dostrzegli pozycję opracowaną przez jednego gościa, dokładnie Grzegorza Stycznia, z pewnością musi być dla niego niesamowicie motywujące. Square Enix podało ostatnio w pewnego rodzaju raporcie, niepełnym, gdyż dopiero trzynastego maja poznamy pełny raport finansowy dotyczący tej spółki, że przewiduje ze względu na porzucenie niewydanych projektów stratę bliską stu czterdziestu milionom dolarów. Nie podano, jakie gry konkretnie porzucono, możemy się jedynie domyślać, natomiast Wiemy, że dwudziestego siódmego marca zarząd zatwierdził reorganizację, a teraz ta informacja oficjalnie pojawiła się w mediach i całe to zrewidowanie ma na celu zmienić ich podejście do rozwoju gier H D z zamiarem bycia bardziej selektywnym i skoncentrowanym na alokacji zasobów rozwojowych. To na tyle, miłej majówki, na razie, cześć, pa.